Hej, cześć, witajcie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek Minecrafta na moim kanale. Lecimy sobie z nową serią. <clears throat> Jest ona wzorowana na serii um, zagranicznego YouTube'a. Serii X-Life. Jest to taki serwer, aczkolwiek ja będę grał na sobie na singlu. Jak mi się paczka spodoba, może, ale nie obiecuję, może na tak na trzydzieści procent. <laughs> Chyba że znajdzie się jakiś dobroczyńca i sam będzie chciało mu się ogarniać serwer. Właśnie takowy będę organizował, ale nie wiem, nie wiem, tutaj nie, nie róbcie sobie nadziei, że tak powiem. E, ale to dopiero jak mi się paczka spodoba. Swoją drogą, paczka polega na tym, że jest tam parę modyfikacji, tak z pięćdziesiąt sześćdziesiąt, a jest taka modyfikacja, która robi tak, że mamy, jak widzicie tam, tu jedno serduszko przyciemnione, zaraz zobaczycie. E, I gdy zginiemy, mamy dwa serduszka, gdy zginiemy znowu trzy serduszka, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak już mamy dziesięć serduszek, zginiemy, to już jest po ptokach i jak hardcore. No, możemy tylko spektatować świat. Jak to wygląda? Mamy dziesięć żyć, więc taki hardcore, ale nie do końca. I co? Zaczynamy sobie w serię w grudniu. Są święta, jak widzicie, jest choineczka, są prezenty, jak widzicie, <laughs> więc jest klimacik. Nawet mam skina świątecznego, także zacznijmy sobie już gierkę. Dłużej nie będę przedłużać. No i lecimy. W ogóle to nie klikałem w ogóle mapki, bo bałem się, że zginę od razu. Taki jest mój skin. Trzeba sobie ogarnąć jakieś jedzonko, podstawowe rzeczy. Nawet nie chcę sprintować. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Modyfikacji jest trochę. Ogarniam wszystkie, bo tą serię śledzę. Śledzę. Uwielbiam tą serię oglądać. Tyle wam powiem. Uwielbiam tą serię oglądać, bo jest to coś, coś fajnego dla mnie. I, że tak powiem, no podoba mi się ta seria po prostu. Więc, e, więc wiem co i jak z tymi modami. Dlatego zaraz sobie ogarniemy co nieco. Okej, mamy trochę kobla. Kopmy sobie jeszcze kobla. A już tak, że tak powiem, wykopmy sobie na, na potem. Swoją drogą G U I jest troszeczkę za małe. Nie, żebym... Szkoda oczu, szkoda oczu, nie? A, i tak, swoją drogą, mam nadzieję, że kamerka jest w dobrym miejscu. No w miarę. E, swoją drogą, o, święta są, życzę wam bardzo, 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 bardzo wam życzę. W sumie nie wiem czego, <laughs> bo to trochę źle odmieniłem, ale życzę wam wesołych świąt, szczególnie żebyście spędzili je w gronie rodzinnym lub znajomych, zależy gdzie jesteście w tym czasie, czy macie w ogóle rodziny, którzy nie mają, więc w gronie znajomych, w gronie kogokolwiek, żebyście sami nie byli w te święta, bo będziecie tak, tak się mówi, że jak się będzie jest w Wigilię, takim się jest przez cały, cały rok, więc, że tak powiem, życzę wam wesołych i mile spędzonych świąt razem w dużym gronie i generalnie życzę dużo prezentów, dużo fajnych prezentów, które wydacie, żebyście, żeby one sprawiły radość innym, jakie wy otrzymacie, żeby wam też radość sprawiły. O kurde, siema. Jesteś jakiś... O kurde, on jest jakiś zły. Nie, ja jestem na hita teraz, spaduwa.
Nie, teraz jestem na hita. Jakby to zrobić? On mnie goni, nie? Tak, on jest czerwony na minimapce. Co za dziad. Już mnie tu chciał ubić. Dobra, spadamy stąd. Kurde, co to jest? O, spadł do dziury. Mam nadzieję, że tu nie wyjdzie. Właśnie, nie wiem, co jest grane, ale moby są niewidzialne. Moby są niewidzialne na tej paczce, więc chyba trochę buget. Nie wiem, co sądzicie. A, ale jest chicken. Siema chicken. Siema chicken. Niektóre moby są niewidzialne i właśnie nie wiem, czy to jest spowodowane. Okej, mamy węgla bardzo dużo. Nie wiem, czy coś będziemy sobie chcieli tu zrobić. Ja myślę, że zrobić sobie trzeba taką kopalnię, mm, taką podstawową, mm, taką zwykłą, nie wchodzić do jaskini, bo w jaskini są niebezpieczne. Wykopać sobie swoją kopalnię i na spokojnie to ogarnąć. Eee, też się zastanawiam, bo świni nie możemy rozmnażać. Trzeba by było jakieś tutaj ogarnąć e, narzędzia, pozabijać te świnie, bo z ich, z nich i tak już pożytku nie będzie dla nas. E, I porobić jakieś siekierki. Może się też uda nam zrobić o, farmę jabłek. Wiecie, o co chodzi. Dobra, w ogóle paczka jest na jeden dwanaście dwa, aczkolwiek u nich na serii jest ona na jeden czternaście bodajże. Więc taka jest różnica. Taka, ta paczka nie wiem, czemu właściwie jest stworzona na jeden dwanaście, ale tak to wygląda, więc yy, cóż począć. <clears throat> Ojej. Tak długo się kopie drewno, to ja już chyba wolę ręką to kopać. Dobra. Nie, to ja to wolę ręką kopać, bo patrzcie się. Pyk. W całości wyrąbane. Dobra, to ręką jest szybciej. Dobra, przydałoby się troszeczkę właśnie jabłek nazbierać. Może się uda nam trochę uzbierać tutaj. Może, aczkolwiek nie, po, nie, nie widzę na razie, <laughs> żeby się na to zanosiło. Dobra, to spadajmy stąd w takim razie. Znajdziemy sobie jakąś lepszą miejscówę i wykopiemy sobie jakąś taką norkę w miarę szybko. Chciałbym w takim miejscu, co tam jest? Gdzie są krowy. A krowy nie wiem, czy tu gdzieś będą. Zróbmy sobie jakiś taki prowizoryczny most. I tak to będę wszystko pewnie niszczył później. Zależy, jak, jak się rozbuduje, ile przeżyję w ogóle. To jest też zależne, bo ja w Minecrafcie, jak wiecie lub nie wiecie, lubię umierać. Znaczy, <laughs> lubić nie lubię, ale zdarza mi się to dosyć często. Szczególnie na modach, bo na zwykłym Minecrafcie jeszcze pół biedy. O, tu są te jaszczury, to tam. Te jaszczury to nie są jakimś dla nas problemem wielkim. Okej. Więc to jeszcze pół biedy. A, dobra, wykopałem tutaj wszystko, co mogłem. Jeszcze tutaj tą świnię zabiję. Trzeba będzie sobie chyba zrobić po prostu zwykłą farmę pszenicy. To będzie chyba najprostsze. Bo jedzenie tutaj będzie naszym problemem największym, myślę. Także ogarniemy sobie coś takiego.
I będzie git. Dobra, mamy jedzonko. Trzeba by było gdzieś pójść znowu. Coś odnaleźć. Jakąś fajną krainę. Dobra. Mam modyfikację też do tej paczki dodałem um, na Botany Trees, czyli po prostu, czy tam jakoś Botany Pots chyba. Możemy sobie zrobić jakby automatyczne fabryki e, drewna. Więc to też jest fajna rzecz. Co tu mamy? A nic, po prostu kobel sobie leżał taki. Okej, nie wnikam. Nie wiem, czy jest dobrze sprintować, tak szczerze. Nie wiem, czy to jest dla nas dobre. Ale dobra. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś jaskinię. Nie chcę do niej się, że tak powiem, zagłębiać w nią, bo nie mam do dobrej zbroi. Nie mam dobrej zbroi. I też by się przydało ogarnąć sobie enchanting. Enchanting by się przydało ogarnąć, bo a, trzeba sobie zrobić ultra mega dobre zbroje. I wtedy dopiero będę mógł tu chodzić. Naprawdę. Pewnie zginę, pewnie zginę. Nie wiem, czy w tym odcinku. E, też będzie, że tak powiem, napięcie, bo jednak będę wszystko nagrywał i na każdym kroku mnie może coś zabić. Nie wiem, co ta paczka właściwie, bo ona jest inna, trochę się różni. I właśnie nie wiem do końca, czy wszystko, czy wszystko jest tak, jak powinno być. Mogą tu mnie jakieś rzeczy zaskoczyć, tak? Tam widzę fajną krainę grzybową chyba. Nie, co to jest? Nie, to są drzewka po prostu takie różowe. Pójdźmy sobie tam, bo już troszeczkę zigam, zigam, żygam tą zimą. Red Orchid. Aha, to, to jest redstone'ową rudę nam może zasadzić, czy coś ten deseń. Yy, dobra. Idziemy sobie na tą zieloną krainę, bo ona jest ładniejsza, nie? Ja przepraszam za tego Facebooka. Myślałem o tym, żeby to wyciszyć, ale zapomniałem. <laughs> Nie wiem, jakim cudem. Ale dobra. O, i widzicie, tutaj jest krab na przykład i go nie widać. Z Mo Creatures chyba mobki są pobagowane. Nie wiem, o co chodzi, ale tak to już niestety jest tutaj z tym modem. Prawdopodobnie go po prostu usunę. Usunę i będzie po problemie, bo nie będzie tych mobów i trudno. Trudno się mówić, czasami trzeba coś usunąć. Niestety, nie można mieć wszystkiego. No i okej, no jak na razie to sam węgiel zbieram. Nic tu ciekawego nie mam. A jest tu modyfikacja Patty's More Stuff, więc mógłbym sobie zrobić w sumie, żeby się czuć bezpieczniej. O, jest trzcina, tego potrzebowałem. Tego potrzebowałem. A, tylko jeszcze, żebyśmy wyszli do jakiegoś fajnego biomu, nie zimowego, jakiś taki przyjazny dla nas bardziej. Muszę uważać, gdzie skaczę też, bo tutaj jest śnieg, może się coś zbagować, jakieś teksturki i spaść gdzieś mogę. Dobra, to w ogóle wygląda, jakby ktoś to budował.
Nie wiem, tu się osiedlamy na razie? Dobra, zróbmy sobie tutaj taką małą chatę. Mamy tutaj, że tak powiem, jakąś podstawę do budowania. Zróbmy sobie tu jakąś taką bazę. Albo czekajcie, nie, zrobimy to inaczej. Zrobimy gdzieś to tutaj. Okej. A to jest jakiś silty dirt, to nie wiem, czy na tym się to zasadzi. To idźmy gdzieś indziej, to nieważne. Dobra, ale widzę, że już jest noc powoli. Dałoby się tutaj coś ogarnąć, jakąś, jakiś schron, cokolwiek. Sobie pozbierajmy drewno. Ale jest zima, jest grudzień. Dead sapling, o kurde. Jest zima, jest grudzień, więc e, biom pasuje, biom jest adekwatny. Biom jest jak najbardziej adekwatny do tego, jaki mamy klimat aktualnie. Jest jakaś jaskinka, to niezbyt. Kurczę, no przydałoby się coś znaleźć fajnego, nie? Bo to jest takie... Smutny ten biom jest, nie? Nie, nie ukrywam. Ale jest smutny. Lawa. Lawa też jest spoko. Co to za drzewo? What the hell? Okej. Dziwne. Nie wiem. Jakby jeszcze jakieś żelazo było na horyzoncie odkryte, to już w ogóle bym się mega cieszył, bo bym sobie pyknął wiaderko, nie? A wiaderko jest mega potrzebne dla nas. Chcemy coś tutaj zdziałać. Dobra, rozwalmy sobie to drzewo, będzie dużo drewna z tego. Pyk. Gitara. Um, kurczę, ale wielkie góry, nie? Ogromne. Ogromne, bo są plenty jest jednak wielkie. Tutaj w ogóle jakaś lawa zalana. Ciekawe. Się pojawiło wygaszacz ekranu na monitorze. Dobra, w sumie to zróbmy tutaj, to jest też do, dobra opcja. Wyjść na morze i zrobić sobie tam jakąś bazę. Taką tratwę powiedzmy. I zrobić sobie tam coś na ten deseń. Ale potrzebowałbym też zwykłego dirta, więc sobie tu zahaczę o to. No tutaj mamy zwykłego dirta. Okej, no mamy tylko tyle. Trudno się mówi. O, kurde. Dobra. Wpadamy stąd na jakąś losową wyspę, kompletnie losową wyspę. Tam, gdzie będzie najbezpieczniej. Taką naprawdę małą wyspę, którą można szybko oświetlić, żeby moby się nie respiły, tak? Nie wiem, czy to zdążę zrobić, ale chyba tak. Tu mamy jakąś wyspę. Gravelową. Albo sobie zrobimy wyspę po prostu. Trzeba znaleźć jakiś taki punkt. O, tu jest w miarę taki, żeby tego nie budować od samego dna. Pyk, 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 pyk. Sobie zrobimy wyspę. Tu będzie nasza wyspa. Zrobimy sobie pierwszą pochodnię.
Okej. trzy, cztery. Zrobimy sobie na cztery. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. I tu powinna być dziurka. To jest taki kwadrat, takie, takie pole. Moglibyśmy w sumie już zasadzić, żeby to już rosło. Tych nasion i tak nie mamy za tyle. Dałoby się to już zasadzić w sumie, dobra. Zasadzę. Okej. Świetlmy sobie tą platformę. Zróbmy sobie tu crafting. Zróbmy sobie ładnie tutaj, kulturalnie. A niestety się już tym nie da. Mi się nie da, że tak powiem, orać pola e, tak masowo. Bo naciskam tyldę, jak chcę sobie wykopać. Mam Feed the Beast Ultimine. Dzięki temu właśnie mogę sobie e, wytegować, wykopać więcej bloków naraz. To jest bardzo przydatne. I wygodne bardzo też. Więc polecam każdemu. Jak komuś się nie chce spędzać i grindować jakichś, tak powiem, materiałów budowlanych albo czegoś. Bo to jest, ja nie ukrywam, to jest nużące czasami, nie? Że mi się czasami nie chce. Dobra, y, tu jest, są trzy, to jeszcze czwartą by trzeba było kratkę tu zrobić. I tu by się przydało zrobić e, taki patent, żeby zrobić sobie drabinki normalnie. Okej. Sobie zrobimy drabinki. Będziemy sobie mogli normalnie kopać w świecie, normalnie kopać. Nie ukrywam, że to może być troszeczkę nudna, nudne takie oglądanie Minecrafta bez cięć ani nic, ale boję się robić cięć, bo może się zaraz coś stać i umrę. I jak wam tego nie pokażę, to będzie mega głupia sytuacja, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. E, więc będę to robić w ten sposób. W ten sposób, a nie inny. Dobra. Daj mnie to. Pieczemy sobie to mięsko, bo nie mamy go zbyt wiele. I tu <laughs> w ogóle nie mamy upieczonego mięska, tak by the way. Zrobimy sobie łopatę.
Takie zasadnicze pytanie w sumie. Da się zrobić z drewna zbroję? Czego da się zrobić zbroję? Chest plate. Powinno się dać z wszystkiego zrobić zbroję. Redstone'ów, nie redstone'ów. Jest patis? Jest. No to dobra, to spoko. Dobra. Z drewna się nie da, o dziwo. Zróbmy sobie e, oczywiście drabinki. Pokamie to. Drabinki. Trochę mało. Dobra. Trochę więcej tych drabinek. O, to jest spoko, z tego co pamiętam. No, a na jakim poziomie jesteśmy? Mm, sześćdziesiąt dwa. No to jeszcze trzeba tych drabinek trochę zrobić. Teraz już powinno być git. Zrobimy sobie drabinki. Ok, i zrobimy sobie też pochodnie. No trochę więcej bym zrobił. Dobra. Mamy w ogóle jakiś Emerald Compass, Golden Compass. Co to robi? Znajduje złoto? Czy co? <laughs> Chyba nie rozumiem. Dobra, zróbmy sobie też tutaj chesta, żeby odstawić jakieś pierdoły do niego. Totalne pierdoły. Typu to, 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 to. Drewno sobie zostawimy, bo to jest zawsze przydatne. To sobie odstawimy. Siekierek tyle nie potrzeba. Tego też, tego też, tego też, tego też. Pochodnie mamy multum. Tego nie. Drewno sobie też zostawimy jedno. Drabinki to, kilofy tutaj. Siekierki to sobie jeszcze odstawimy. No i zróbmy sobie jeszcze jakieś kilofki, myślę, że, myślę, że spoko zrobić sobie kilofów trochę. Kilofy. Raz, dwa. Jeszcze może z łopatę. Łopatę sobie zróbmy jeszcze jedną. No i dobra. Zawsze sobie możemy przystanąć i gdzieś zrobić jeszcze. Mięsko, co tu mamy? No i idziemy. Idziemy w takim razie kopać, kopać w dół. Jeszcze właśnie jak tu jestem. Mamy tutaj kobla, to idealnie. Żebym się nie utopił, dobra. Zadbajmy o to może. Zadbajmy o to, żebym się nie utopił. I zrobimy sobie tutaj też drabinki. Okej. Tu sobie postawmy jeszcze pochodnie. Okay. I mamy git. Mamy git. Jeszcze sobie skorzystam z tego, że już mam piasek. Posadzę sobie trzcinę cukrową. Robimy taki myk. Takiego.
Pyk, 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 pyk. Nie wiem, ile jej mam, nie pamiętam szczerze. Pięć. Powinno być idealnie chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idealnie. Dobra, więc to już mamy ogarnięte. Jakieś potwory są na tej wyspie w ogóle. Jest o tyle, tyle problem, że właśnie nie widzę potworów z Mo Creatures. To jest dodatkowe utrudnienie takie niekoniecznie celowe, nie? Dobra, zrobimy sobie jakąś kopalnię i powinno być dobrze. Kopmy sobie w dół, tylko tu jest taki problem, że jak będę się tak kopał w dół, może to zrobię tak, że będę na dwie kratki kopał. No właśnie, prawie z... Ja pierdolę. O mój Boże. <laughs> Widzicie, temu nagrywam wszystko, temu wszystko nagrywam. Bo może być lipa na, na razie, na, w jakimś momencie. Okej. Ma. Dobra, tu jest w miarę bezpiecznie. Tu bym sobie załatał wszystko. Wiecie, ja będę taki pussy gaming teraz, ale... E, o Boże. Ale myślę, że to jest uzasadnione, nie? Bo nie chcę zginąć tak wiele razy. To jest chyba logiczne, nie? Chcę jak najdłużej pograć na tej serii. Dobra, mamy żelazo, więc to już jest e, Fairy Dust Ore. Nie wiem, po co to jest, ale wezmę. Tego nie, nie kojarzę. A to? Co to w ogóle za mody są? Tych modów nie ma. Tych modów nie ma. O nie! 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 No kurwa! Eee, mówiłem, że ja lubię. O, dostałem egg. Mam dziewięć żyć. A gdzie jest moja śmierć? To mnie bardziej ciekawi. Ile kratek? Ile? O mój Boże. <laughs> Eee. O mój Boże. Dobra, muszę trochę drewna wykopać. Mam nadzieję, że nie zginę po drodze. Wiem, że to jest jakiś rekin pływa. <laughs> Ale krzykłem w ogóle, nie? O, wąż mnie też może zabić, to już w ogóle zajebiście, że ich nie widzę, nie? Mo Creatures bugged. O ja pierdzielę. <laughs> Tragedia. Dobra. O, widzę trzcinę. Sobie ją zbiorę. Przy okazji, jak tu już jestem, to sobie zbiorę, nie? <laughs> Ale krzykłem, głupie. Wiedziałem, że mnie to zabije, no. Ale w innym momencie mnie to zabiło, niż myślałem. <laughs> Dobra, grzybki wezmę, bo to jest źródło żarcia. Dałyby się jeszcze te muchomorki. To są takie podgrzybki, powiedziałbym, bo takie brązowe, nie? Dałyby się jeszcze muchomorki zwykłe. To drzewo w ogóle w sumie? Wait. O. <laughs> Jest tak drewna. Dobra, ile jeszcze tych kratek tam mam? Boże drogi. Wrócę na tamto miejsce zbrodni. Może się jakoś z nim rozprawię, aczkolwiek jak znowu zginę, to się wkurzę. E, no i ten, no i się pożegnam w tym odcinku z wami. No, zginąłem prawie, spadając tam, ale dobił mnie potworek, który w sumie nie wiem, z czego wypadł. Ja, ja kopałem węgiel? Materiał bloki monster. Chyba po prostu jak kopię cokolwiek, to on się może chyba pojawić. Chyba. To nieźle, nie? Niezłe utrudnienie. Dobra, ale ile tam tych kratek jeszcze? Nie wiem, ale już chyba coraz bliżej jesteśmy. A jeszcze te góry, jeszcze muszę przepłynąć kawałek. No dobra. O, to ja sobie może tutaj gdzieś od, odpalę coś. Jakąś łódeczkę może. Zrobię sobie dwie w razie czego. <laughs> A już jesteśmy mega blisko, ale masakra, jak się wystraszyłem. Co to? Nie wiem, co to było, ale są też rekiny z Mo Creatures. No i jak, jak ja mam je ominąć, jak one są niewidzialne? Invisible Sharks. Nice, nice one. Dobra, y...
Nie wiem, jak się nam tam z tym rozprawić dziadostwem na dole. Ale chyba siekierkę sobie zrobię. Będzie prościej. Siekierka. O, Stone Head Cutter. Ciekawe. Cinasz głów, dziwne. Ale niezbyt chcę głowę tego stwora. Jak on tu jeszcze jest w ogóle... On jeszcze gdzieś się tu czai w ogóle. Gdzie ja zginąłem? Enderman, o kurwa. Przepraszam za przekleństwo, ale... W tę stronę. O nie! A to jestem ja, dobra. Ale mam tu rzeczy, czy co to jest? Okej, nie wiem. Endermana by można było załatwić. Chyba. Zrobić. Czy to warto? Przecież perła mnie zabije, jak jej uszyję. Dobra, teraz nie będę się w to bawił, bo jeszcze się okaże, że z Endermany mają jakąś, mają jakieś specjalne właściwości i mnie zabiją na hita. Nawet sięgną ręczką albo coś, jak zrobię. O kurde! Nie, wiecie co, ja stąd wychodzę. Bo to jest y, okropne. Jeszcze tutaj wykopię to. Padam stąd. Patrzę się w dół. Dobra, nara. Nara, dziady. Ja pierdzielę. To było creepy. To było creepy, aczkolwiek udało się nam. Mamy żelazo, trzeba sobie zrobić zbroję, przede wszystkim tarczę. Tarcze. Nie pamiętam, czy na jeden dwanaście były tarcze, ale chyba były, nie? Nie, mam nadzieję, że są. Ja sobie tu przepalam żelazo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Elo, elo. <laughs>